Wszyscy tu zginęli. W ogniu stanęło całe to osiedle.
Wróciłem żywy, mamo. Tak jak mi kazałaś. Oni co noc nawiedzają mnie w moich snach. Szepczą, umrzyj wreszcie. Shikishima! Ponieważ moja wojna nie dobiegła końca.
Nadchodzącej bitwy nie będziemy toczyć do śmierci. Przeciwnie, walczymy o naszą przyszłość.
Przecież jesteś zhańbiony! Spójrz, co nas spotkało przez takich tchórzy jak ty!
Proszę mi wybaczyć. Dzisiaj powstrzymam Godzillę. Choćby nie wiem co.
ゴジラマイナスワン。